Cześć, witajcie, jestem Wojtek i wczoraj, nie, wczoraj nic nie nagrałem, wczoraj kumu musiałem być z Kubą, Kuba miał matury, a tak więc wczoraj spędziliśmy cały dzień ze sobą. A Kuba pisał angielski, potem rozszerzony, tak więc cały dzień mi zeszło. Zanim wróciłem, zanim się ogarnąłem, to, to już było po wszystkim. Do tego dzisiaj postaram się wrzucić dwa filmiki. Na początek coś fajnego. E, odezwał się do mnie Locust, który zapytał, czy może coś Probono przetłumaczyć. Przetłumaczył Sholenskara, e, Kim był, co, o co chodzi, i tak dalej. Posłuchajcie. Sholenskara e, Sholen był potężnym magistrem sił chaosu. Od razu taka uwaga. Magister to coś jak mak, ale tak nie do końca, który służył pod archontem Nadzybarem i archontem Urlokiem Gaurem podczas krucjaty Światów Sabatu. Skarab był liderem ludobójczego kultu chaosu, znanego jako Keith, które to popełniło niezliczone okrucieństwa podczas kampanii Światów Sabatu. Został pojmany żywcem przez siły Imperium w 768 jednostce 41. milenium na oceanicznym świecie Sapiensja, i został przekazany inkwizycji w celu przesłuchania. Po tym wydarzeniu wielokrotnie uciekał z łapaniu i w końcu został zabity w akcji uderzeniowej wymierzonej bezpośrednio w niego przez zakon żelaznych węży Adeptusa Startes na Valens. 160 na walę 160, około 778 jednostki 41. milenium, albo 778 roku. To może o to chodzi. Ee, skara był magistrem sił chaosu podczas krucjaty Światów Sabatu, który wyrażał swoje zepsucie w indywidualny, nikczemny sposób i dowodził całkowitej lojalności żołnierzy kultu chaosu, znanego jako Keith, którzy mu służyli. Jedno z pierwszych spotkań imperialnej krucjaty ze Skarą miało miejsce w 760 roku 41. milenium, na świecie Sferen. Świat ten był w rękach Imperium od 758 roku, 41 milenium, ale został opanowany przez siły chaosu po tym, jak sam Archont Nadzibar rozpoczął ostry i krwawy kontratak przeciwko Krucjacie. Tym razem walki koncentrowały się przede wszystkim na tropikalnym kontynencie południowym. Dwa lata wcześniej generał gwardii imperialnej Buledin postawił czoło z siłą Archonta i chociaż poprzednie Poprzednia wojna lądowa na Sferen nie przyniosła wspaniałych rezultatów. Sługom imperatora otrzymał on zaszczyt dowodzenia siłami imperialnymi w drugiej kampanii Sferen. Buledyn miał za zadanie pozbawić wroga przewagi i utrzymywać kluczowy e, skład paliwa planety Sferena, dopóki imperialne siły pomocnicze nie będą mogły go wspomóc. Zdeterminowany, by nie powtarzać swoich błędów podczas poprzedniej wojny na Sferen, Buledyn poprzysiągł, że planeta nie nie wiera go po raz drugi, jego determinacja okazała się kluczowa dla zachowania morale imperialnych sił lądowych. Do czasu, gdy do armii Boledina przybyły posiłki w postaci konwoju pomocowego, ustalono, że będą opierać się wojskom zarówno magistra Skary, dowodzącym swoim okropnym kitem, jak i zastępami samego archonta Nadzibara. Siły archonta wkró wkrótce zostały wypędzone z powrotem do miast otoczonych dżunglą na południowym kontynencie, gdzie opierały się mocno w obliczu silnego naporu wojsk Imperium, Skara i Archont rozpoczęli odwrót po 16 miesiącach intensywnych walk, ponieważ siły Archonta na Sferin zostały rozbite i popadły w nieład. Zarówno Skara, jak i Archont, ten Zibar, wycofali swoje siły ze świata i wycofali się do swojej pierwotnej bazy na świecie Balhout, gdyby mniej zdeterminowany człowiek niż generał Buledin dowodził siłami na Sferę lub gdyby był on w stanie docenić Siły skierowane przeciwko niemu prawdopodobnie je, prawdopodobne jest, że sferen zostałby utracony do połowy zimy 760 roku, 41 milenium. W 765 roku, w ramach przygotowań do masowego ataku sił chaosu na świat Fabii, Archon Nadzibar sprowadził swoje siły na Balhout w celu ponownego uzbrojenia i uzupełnienia zapasów. Był to fatalny błąd, ponieważ mistrz wojny Slajdo, który dowodził imperialną krucjatę, dowiedział się od, od pochwyconego agenta chaosu o komórce sił chaosu na Balchowcie, który był dotychczas pod kontrolą mistrza Skary. Działania te spowodowały, że wojownicy Archonta zostali katastrofalnie zaskoczeni, gdy krucjata imperialna nieoczekiwanie skoncentrowała całą swoją siłę przeciwko Balchowtowi i stacjonującym tam żołnierzom Archonta, zanim siły chaosu były przygotowane na spotkanie z nimi. Gdy minęła 44. godzina ataku... Nastąpiły intensywne walki naziemne na równinach zachodnich, a także w Balopolis, gdzie siły generała Karela zaangażowały walkę z mistrzem Skarą i jego kultem. Karel został poważnie ranny wkrótce po godzinie 48 e, po 48 godzinie od rozpoczęcia uderzenia i został zmuszony do wycofania się z walk. Siły cesarskie nieuchronnie parły w stronę Ciemnego Serca Stolicy. Balopolis do Forte Archonta, znany jako Oligarchia, po dziewięciodniowym oblężeniu, mistrz wojny Slajdo ostatecznie skonfrontował się z Archontem nad Zibarem w pojedynku, w wyniku z którego oboje obaj zginęli. Większość wojsk Archonta zostało zabitych, lecz Skarze i dużej grupie jego wyznawców, Keith, udało się uciec. Los Skary po wojnie na Balchow pozostawał mm, nieznany przez kilka lat po śmierci Nadzibara. Zibara. Po walkach, gdy siły imperialne zabezpieczyły swoją okupację, ujawniono dziedzictwo morderczych magistrów, obozy śmierci Skary na półwyspie Balopolis zawierały ohydne dowody ludobójstwa, które kult Keith dokonał na ludności Balhaut, prawdopodobnie nie z innego powodu niż pogoń za własną pokręconą rozrywką. Personel imperialny, który był świadkiem tych odkryć, zaczął być nękany straszliwym cierpieniem psychicznym, a nawet szaleństwem. Jeszcze inni, a zwłaszcza pułkownik komisarz Ibram Gaunt, znany wiadomo skąd, był napędzany, byli napędzani ci ludzie nieustanną obsesją zniszczenia sprawców tych zbrodni raz na zawsze. Po ucieczce z Balhout Skara schronił się na oceanicznym świecie Sapiensja. Wspierany przez swoich wyznawców Kitów, architekt obozów śmierci w Balopolis założył nową fortecę, z której można było przeprowadzać operacje uderzające w bazy imperialne na Voltemand i Caligula. Po pojedynczym masowym napadzie gwardii imperialnej na początku 768 roku, 41. milenium, odbili oni Sapiensję, a plany skary szybko dobiegły końca. Dzięki mistrzowskiemu zejściu z orbity na plażę głównych grup wysp, zwycięstwo to okazało się jednym z najszybszych E, zwycięstw krucjaty z światów Sabatu, głównie dzięki schwytaniu ludobójczego magistra. Na początku ataku, głównie dzięki wysiłkom sierżanta Dermon Kafrana z pierwszego i jedynego Pułku Piechoty Tanit, to tam, wiadomo, dotyczy to wszystko oczywiście i Bramaganta, podlikitowie zniszczyli w masowym samobójczym... Z, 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 zabili się, znaczy no, się, się, się zniszczyli w masowym samobójczym rytuale zgodnie z ich mrocznymi kultami. Skara pragnął śmierci, tak jak każdy prawdziwy wielbiciel Korna, ale odmówiono mu tego, ponieważ jego mordercza kariera w końcu zakończyła się... Gdy został oddany w delikatne i litościwe ręce świętej Inkwizycji w oczekiwaniu na przesłuchanie. Niestety los miał inne plany. Wiadomo, Cinch. Magister zdawał sobie sprawę, że flota, w której był więźniem, będzie wymagała zapasów i zasobów, zanim wyruszy ze światów sabatu do twierdzy Inkwizycji na Kulan i obliczył, że będą zmuszeni zatrzymać się w systemie Valens, by uzupełnić zapasy. Tuż przed tym, jak flota eskortująca weszła do systemu Valens, zgłoszono, że Skara doznał ataku z objawami zagrażającymi życiu. Następnie flota zwróciła się o pomoc medyczną do planety Valens 160. Bez wiedzy Imperium, świat Rui Valens 160 miał już jednostkę infiltracyjną podstępnego kultu Kit Magistra, a przybycie floty transportującej go było ich sygnałem do ataku. Flota i barka więzienna Excomunicado zostały opanowane przez siły Magistra, a on sam uciekł na planetę. Zachęceni i zapaleni przez skarę kitowie nawrócili lub zabili prawie całą populację świata roju, a system ucichł. Wezwanie pomocy od floty i systemu zostało przetworzone dopiero kilka lat później z powodu biurokratycznej bezwładności, kiedy na około 778 e, około, około 77, roku 41. milenium zwrócono uwagę na brak astropatycznego sygnału z systemu. Po uświadomieniu sobie natury problemu, dowództwo Krucjaty Światów Sabatu wyznaczyło obowiązek pochwycenia albo zabicia Szolenskara zakonowi Żelaznych Węży Adeptusa Startes. Kiedy oddział Żelaznych Węży na fregacie Serpentra wszedł do systemu Valensa, yy, większość obaw co do utraconego systemu została potwierdzona. Żelazne Węże wylądowały następnie w stolicy Valens 160, ulu o nazwie Pletora Polites, aby przekonać się, że miasto zostało ozdobione trupami ludności świata ula w upiornym pokazie, ich pojawienie odnotował magister, który wysyłał falę za falą swoich kitowskich kultystów, próbując utopić Astartes za morzem ciał i w ten sposób ich wykończyć. Kiedy to się nie udawało, magister próbował pochować ich pod falą zwłok swoich szalonych kultystów. Pomimo takich okropieństw, żelazne węże nie poniosły strat, chociaż zostały ciężko ranne podczas toczonej walki. Brat kapitan Porfyrion z żelaznych wężów, który był dowódcą oddziały, nie będąc w stanie pojmać skary, podjął decyzję o wyeliminowaniu magistra. Dokonał on zabójstwa, rzucając włócznią mocy w magistra, co spowodowało, że został przebity, ten, ten magister, i przebity, i zabity, gdy wahadłowiec usługowy, na którym przebywał, rozpadł się z siłą, e, z powodu siły rzutu. Pomimo rzutu tą włócznią, pomimo zwycięstwa żelaznych węży, zostało ono opłacone wielką, e, wielką ofiarą, wielką ilością krwi, chociaż żaden Astartes nie zginął. Było jasne, że świat Rui Valens 160 był całkowicie martwy. Większość jego gałęzi przemysłu i infrastruktury została poważnie uszkodzona, często poza możliwością ich naprawy. Eee, w chwili skrytania na Sapiens i Skara był wysokim mężczyzną o ogolonej głowie, to ja, który miał na sobie obcisłe czarne szaty, to nie ja, które podkreślały jego potężną muskulaturę, no to w połowie ja. I to tyle jeśli chodzi o dzisiejszy artykuł na temat Szolena Skary. Dziękuję Wam bardzo, dziękuję Lokastowi za to, że chciał mu się przetłumaczyć. A powiedział, że będzie następne jakieś artykuły podrzucał. Mam nadzieję, że to zrobi. I jeszcze, teraz uwaga. Uwaga, uwaga. Eee, wspieracie mnie na Patronajcie. Dziękuję Wam bardzo. Oglądacie reklamy. Dziękuję Wam bardzo. Klikacie w reklamy na blogu. No to mniej, ale też dziękuję wszystkim tym, którzy to robią. Eee. Dzięki, dzięki tym wszystkim działaniom pojawiłem się na Spotify'u. Możecie, możecie mnie tam znaleźć, ale jeśli ktoś używa jeszcze na przykład iTunesa e, i jeszcze paru innych jakichś podcastowych rzeczy, udostępniam poniżej link, gdzie znajdziecie wszystkie odnośniki do Spotify'a, e, do, do chyba, chyba też tam, do, do YouTube'a i do w ogóle innych różnych podcastów, tam wszystko jest. Do YouTube'a nie musicie, bo przecież mnie tu słuchacie. E, tak, więc, tak więc tam znajdziecie. E, wszystkie jakieś rzeczy, gdzie mnie można znaleźć, niedługo jeszcze pojawi się oczywiście aplikacja Patronaita dla patronów, gdzie będą mogli tego wszystkiego słuchać. E, tak chwalicie, że to wygodne, tak, można włączyć sobie, nie trzeba mieć włączonego ekranu, chyba że mają go ci, którzy używają YouTube Premium. Są tacy, są. E, tak więc, tak więc jest to dużo wygodniejsze. Wczoraj nawet rozmawiałem z Mateuszem, który jest w Patronajcie tam dość, dość znaną personą. Jedną z twarzy patronite mówi, o kurczę, fajnie, to już teraz będę mógł na rowerze sobie włączyć. Ten już sobie zapuściłem, już sobie już tam obserwuję, już tam widzę, co się dodaje, więc będzie można na spokojnie słuchać. Wiem, że wam tego brakowało, ale jeszcze jedna uwaga. Mówiłem ostatnio, że pojawią się reklamy na Spotify. U. Nie, reklamy się nie pojawią odnośnie mojego, mojego podcastu ponieważ, ponieważ, e, ponieważ nie mieszkam w Stanach Zjednoczonych i tylko w Stanach. Jest to dystrybuowane są te reklamy, tak więc jak mówiłem, że pojawią się reklamy, to te reklamy się nie pojawią. E, ja tam ni niestety z tego nie, nie da się, znaczy niestety, nie niestety, nie da się z tego wyciągnąć kasy, więc e, którą, którą, jak wiecie wszyscy, przeznaczam na napisanie artykułów, na takie fajne rzeczy, e, żebyście mogli tego e, słuchać. Dzięki Wam bardzo za dzisiaj, trzymajcie się i mam nadzieję do wieczora, siadam teraz do swoich nagrań, mam co robić, więc wieczorem postaram się jeszcze Wam coś innego, innego tutaj zaprezentować. Dzięki bardzo i do usłyszenia.